To postępowanie prowadzone tutaj u Państwa było sukcesem czy porażką?
Proszę pana, to postępowanie ocenił sąd, wydając wyroki uniewinniające. I ja myślę, że dodatkowego komentarza nie trzeba.
Czyli porażka jednak. Nie, no bo czy można się czegoś nauczyć na tej sprawie? Czy Państwo jakieś wnioski wyciągnęli z tej sprawy?
Proszę pana, no każdy taki wyrok jest analizowany i myśli się o tym, co można by było zrobić jeszcze.
No i, i jakie były wnioski?
W każdym przypadku, nie wiem jak było w tym przypadku, ale sądzę, że poddano to dogłębnej analizie i wnioski zostały z tego wyciągnięte.
Po prostu przepraszam, może by wystarczyło, nie sądzi Pani?
Proszę pana, jestem rzecznikiem prokuratury i uważam, że prawidłowo wykonuję swoje obowiązki.
Mhm. A jako przedstawiciel, osoba, która reprezentuje prokuraturę przed, przed mediami, myśli Pani, że takie, takie słowo byłoby im należne?
Proszę pana, osoby w jakikolwiek sposób pokrzywdzone mogą dochodzić swoich yy, naprawienia krzywdy.
Mhm. To są ludzie tylko, tak? Nie, nie, małe słowo takie czarodziejskie, ale nie, tak?
No tak, oczywiście.
Że niekoniecznie.
Po prostu nie ma jakichś takich ustawowych wymogów robienia takich, nie do używania słów, ale do wystosowywania przeprosin.
Do używania tego słów? Aha. Państwo się kierują tutaj, rozumiem, normami stricte napisanymi, tak? Tutaj nic ponadto.
No chyba tak. To znaczy nie. Nie jesteśmy automatami, nie jesteśmy maszynami, jesteśmy tak samo ludźmi.
To czemu tak po ludzku można po prostu? Może by nawet żadnych pozwów nie było, tak?
Mhm.
Bo ci ludzie pewnie, to nie są ludzie, którzy nie potrafią zarobić na, na życie, a, a to chyba chodziło tylko o pewien rodzaj poniżenia, upokorzenia, który przeżyli. Czemu taki zwykły gest jest taki trudny?
Proszę pana, no jeśli rzeczywiście byłaby taka, jeśli to dałoby jakąś satysfakcję ludziom, to w każdej chwili można to zrobić.
To zróbmy to. Może, może, może teraz warto to zrobić.
Może warto.
Nie, nie, nie zdecyduje się Pani na tym.
Nie, ja mówię, że warto. Zawsze.
Ale może Pani po prostu w imieniu prokuratury, która, której akt oskarżenia poległ w sądzie, po prostu przeprosić tych ludzi? Że ja nie mówię jako instytucja i Rzeczpospolita Polska z orłem w koronie, chociaż to jest, ale Może to by było takie <clears throat> bardziej zrozumiałe dla, dla, dla ludzi, którzy nie, nie są po prostu bardziej zrozumiałe dla wszystkich.
Ja przepraszam, jeśli rzeczywiście ci ludzie czują się skrzywdzeni, to ja poczuwam się do tej odpowiedzialności, mimo że nie prowadziłam tego postępowania, ale w imieniu firmy przepraszam.
Okej. Mi się wydaje, że ja limit pytań się wyczerpał.
Bo ja uważam, że tak po ludzku należy postąpić. Niezależnie od tego, jaką się pełni funkcję.